Cześć wszystkim, mam na imię Ewa i postanowiłam w nowym roku, że będę nagrywać filmiki dotyczące moich przeżyć, moich doświadczeń i rzeczy, które zdziwiły mnie za granicą. Pochodzę z Poznania, od jakiegoś czasu mieszkam za granicą, a dokładnie w Niemczech. Nadaję do Was z Niemiec. I chciałabym też potraktować to jako formę pamiętnika i też takiego zapisu wspomnień, też emocjami, bo chciałam najpierw nagrywać to po prostu głosowo, ale myślę, że też moje emocje nie będą w 100% oddane. Dlatego też postanowiłam, że będę to robić tak, żeby moje emocje były też widoczne, żebyście Wy wiedzieli, kto do Was mówi. I jeśli bylibyście zainteresowani, aby towarzyszyć mi w tej podróży, będę bardzo zadowolona. Możecie w komentarzach na dole pisać jakieś pytania, czy też komentować, czy Wam się podobało, co Wam się nie podobało, lub też proponować swoje tematy. Ja na moich filmikach będę na pewno porównywała i poruszała różnice polsko-niemieckie i będę opowiadała na przykład o związkach polsko-niemieckich, o poszukiwaniu tutaj mieszkania, o szukaniu nowych znajomych, a w moim przypadku jest to dość ważne, bo zliczyłam sobie, że w przeciągu ostatnich 6 lat przeprowadzałam się około 17 razy, więc możecie sobie wyobrazić, że już mam jakieś doświadczenie i patenty na to, jak w nowych miejscach, do których ledwo co przybyłam, szukam nowych znajomych. Nie mówię przyjaciół, ale znajomych, którzy często służą mi swoją radą i pomocą w miejscu, którego w ogóle nie znam. Będę też opowiadać o tym, co jest lepsze w Niemczech, a co jest lepsze w Polsce. Tak, my Polacy mamy też wiele rzeczy lepszych niż Niemcy, według mnie przynajmniej. Mówię, to jest wszystko z mojej perspektywy i też bazuję na przeżyciach, z których ja sama doświadczyłam lub też moi znajomi. Myślę, że filmiki te będą mogły Wam ułatwić podjęcie decyzji, jeśli ktoś z Was się waha, czy jest gotowy na przeprowadzkę za granicę, czy na przykład chciałby zmienić swoją dotychczasową pracę lub też wyemigrować w celu podjęcia studiów.
I chciałabym też po prostu, że dzięki moim filmikom dowiecie się czegoś nowego, będzie jakaś taka wartość dodana i nie będziemy, znaczy możemy też czasami porozmawiać o jakichś takich głupotkach, ale ogólnie no chciałabym też coś przekazywać w tych filmikach. Więc jak najbardziej dajcie mi znać, czy interesowałaby Was taka tematyka i możecie też sugerować swoje tematy. A na zachętę możecie mi dać kciuka w górę lub też w dół, jeśli musicie, bo oczywiście nie każdemu musi się to podobać. I możecie zasubskrybować mój kanał i będziemy się widzieć już w kolejnym filmiku. Cześć!